Dzień dobry i witam Was serdecznie prosto z Łodzi, prosto z Bałut. To jest taka podobno dziwna dzielnica, jak mówimy, jak się ktoś nas pyta, hej, gdzie mieszkacie w Łodzi? Mówimy, że na Bałutach i wszyscy szacun, naprawdę. Podobno była taka dzielnica z dość barwnymi opowieściami, a teraz chyba się zmieniło, bo jest, wydaje mi się, że stosunkowo, stosunkowo spokojnie. Natomiast, no cóż, nie będę się opowiadał, bo mieszkam tu tylko <clears throat> trzy dni, zmykam i w Łodzi nie będzie mnie przez kolejne kilka miesięcy. Natomiast muszę powiedzieć, że mam tutaj genialne poranki. Dlaczego? Nie wiem, czy coś się w mojej głowie zmieniło, ale przede wszystkim tak. Udaje mi się wstawać rano, przed siódmą, robić poranny rozruch, a robić zimny prysznic i robić jeszcze coś kreatywnego, czyli coś tam przeczytać, popisać, potworzyć, pokombinować i wtedy dopiero iść do pracy. Pozwolicie, że będę sobie jednocześnie jeździł po głowie i troszeczkę się rozluźniał, tak, tak powiem, robię sobie tak zwane odreagowanie i mówię Wam, o co chodzi, bo dzisiaj taki mamy temat fizjoterapeutyczny. Postaram się zaangażować do niego kilka osób, mianowicie tak naprawdę o co w całej tej fizjoterapii chodzi. Bo w sumie fizjoterapia ma bardzo proste założenie, dużo osób to przekombinowuje. Myślę, że możecie znać ten sprzęt. Tutaj macie materiał dotyczący pracy z bliznami, tam było troszeczkę o pracy z układem nerwowym i właśnie wykorzystuję so-, wykorzystuję sobie ten sprzęt. W gabinecie bardzo rzadko z niego korzystam, bo robię to wszystko rękoma. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o taką pracę sam ze sobą, właśnie w autoterapii, no to dużo pacjentom, wielu pacjentom polecam właśnie, żeby sobie ten aplikator zakupili i sobie właśnie znajdowali miejsca, które są inne, czyli mają um, nadwraż, są bardzo nadwrażliwe, albo wręcz odwrotnie, czyli jest niedoczulica w tym obszarze i oni sobie tam jeżdżą, wyrównują jakby tutaj sygnał mięśniowy i się okazuje, że um, wszystko zaczyna fajnie działać. Mega polecam. Grzesiek, jak ci się Łódź podoba?
Fantastycznie, bardzo ładne miasto się zrobiło z tej Łodzi. Znaczy nie chodziłem po takich tych, tych obszarach bardziej zaniedbanych, ale tu w centrum jest bardzo ładnie. Jestem mile zaskoczony.
A na Bałutach?
Bałuty? A gdzie to jest?
No my jesteśmy na Bałutach przecież.
Teraz w tym momencie, czy tam, gdzie kurs prowadzimy?
No. Nie tutaj, w tym momencie.
No to widok za oknem sam mówi za siebie.
Zrobiłeś tego timelapsa?
Zrobiłem. Ale nie było ładnych chmur, więc ten timelapse wyszedł taki...
No tak wczoraj rano jakbyś to zrobił, to byłoby bueno.
Hmm, może jutro rano jeszcze zrobię, będzie. Może jutro rano będzie lepiej. Ładne słoneczko było wczoraj rano.
Kurde.
Aj.
Dalej sobie nie naprawiłeś tego pilota?
Nie? Także wracając do tematu fizjoterapii, który sobie napocząłem e, dzisiaj, no to sytuacja jest ogólnie dość prosta, bo tak naprawdę większość rzeczy diagnostycznych jakby polega na tym i w ogóle samej terapii, żeby po prostu znaleźć miejsce, które jest dysfunkcyjne, ograniczenie zakresu ruchu, jakiś problem właśnie z aktywacją mięśniową, czyli po prostu znajdujemy jakiś punkt zaczepienia, naprawiamy to różnymi metodami, które po prostu gdzieś tam mamy w swojej skrzynce z narzędziami, jak to mawia się u nas w branży, i sprawdzamy, co się wydarzyło. I pracując w ten sposób, okazuje się, że tak naprawdę ułatwiamy sobie bardzo mocno życie, przez to nie przekombinowujemy, nie przediagnozowujemy pacjentów i rzeczywiście skupiamy się na e, funkcji. No i w sumie takie też jest założenie szkoleń, które prowadzimy, żeby po prostu znaleźć punkt zaczepienia, zahaczyć się, zobaczyć, co nie działa, wprowadzić bodziec terapeutyczny i tak naprawdę później zweryfikować, czy to, co w ogóle robiliśmy, miało sens. My tak samo pracujemy w gabinecie, staramy się pacjentów nie przediagnozować, bo jak a, przychodzą pacjenci na przykład i oni mają zdiagnozowane na przykład, powiedzmy, ciasnotę podbarkową, której też zresztą nagrywałem materiał, to się okazuje, że w sumie no, nic mi to nie mówi, bo ja muszę i tak znaleźć punkt zaczepienia, dlaczego ta ciasnota podbarkowa w ogóle się u mojego pacjenta wytworzyła, co tam się w ogóle zadziało, że, że mam po prostu problem i, i ta głowa jest zbyt wysoko, kości ramiennej. No i w ten sposób tak naprawdę bardzo można sobie mocno ułatwić życie, a my właśnie znowu tutaj
Będziemy jechać chodnikiem.
będziemy jechać chodnikiem, to w ogóle jest tak dziwnie. Strasznie wąskie drogi w tej Łodzi mają. No także w Łodzi jest znowu dziwnie, bo Boże, jakie doły. Uuu. Nawet tam...
Jesteśmy na Marsie.
Tak, a to jest bardzo ładne centrum, bardzo fajny dworzec. Ty widziałeś ten dworzec.
Tak, jest po prostu, wygląda jak lotnisko.
Fajny dworzec, fajne, fajne centrum, a dobrze to wygląda, no ale te obrzeża są takie jeszcze, no, mogą być lepiej, no ale rozwija się, no zobaczymy, co będzie. Znowu wpadniemy za kilka lat i powiemy, o kurde, ale się pozmieniało. Dzisiaj w ogóle mamy trzeci dzień szkolenia, a trzeci dzień szkolenia to jest praca z udem, praca z miednicą, albo się uda, albo się nie uda, praca z miednicą i analiza posturalna, czyli szukanie tych naszych punktów zaczepienia.
Albo się uda.
Wziąłeś mój telefon? Szukanie punktów zaczepienia, czyli po prostu będziemy uczyć prostych rzeczy, prostych zależności. Jest moc dzisiaj. Masz dzisiaj moc?
To ja?
No?
Zawsze.
Po takim poranku jak dzisiaj, w ogóle zapomniałem powiedzieć, bo też ostatnio udaje mi się, mam takie zrywy medytacyjne czasami. Na razie trzymam poziom i czwarty dzień sobie rano medytowałem kilka minut, więc może coś z tego będzie. Palców, zginaczy stopy, od razu tak, miednica do przodu pochylenia, pogłębiona lordoza, kifoza pogłębiona, szyja Na podstawie obu tych popatrzeć, tutaj jest ta różnica w wymiarze,
Czy, czy mamy... Tak, no w lewo, tak jak stoi samochód, to i tam wiesz, tak jak przyjechaliśmy, nie? W stronę kościoła i pierwsza uliczka w lewo.
Dzwonimy do Maćka.
O Boże, kościelny.
Co tam nagrywacie mój patologiczny wzorzec chodu?
Co?
Tak. Chodzisz jak pokraka. Jakby, jakby mówimy trochę o tym, że jakby fizjoterapia ogólnie jest prosta, bo założenia są proste. Czy się z tym zgadzasz?
Tak. Chodzi o to, żeby leczyć ludzi. I jeśli coś nie działa, to trzeba zrobić tak, żeby działało. To jest po prostu proste jak... jak inżynieria.
K- to, jakie rzeczy według ciebie, jakie elementy są jakby najtrudniejsze w fizjoterapii?
A myślę, że najtrudniejsze jest odkręcenie swojego myślenia z takiego bardzo mocno mechanistycznego na takie logiczne. Bo cały czas się przez wiele lat na studiach uczymy tego, że jesteśmy zbudowani po prostu jak taka maszyna, że to jest zespół różnych takich tylko dźwigni, tak bardzo mocno mechanicznie o tym myślimy, a później się okazuje, że to tak nie działa. I w ogóle anatomia nie wygląda tak, jak się jej uczymy. I w ogóle mało stawiamy na fizjologię, a nawet jak się jej uczymy, to też nie do końca takie, jak, jak to wygląda. Albo nie, nie, nie wiadomo, co, co z tym zrobić. Więc yy, później się okazuje, że to jest proste. Ale trzeba o tym trochę inaczej pomyśleć.
Dziś jest w ogóle czwartek, a czwartek jest dzień integracji w naszym szkoleniu. To jest półmetek naszego szkolenia sześciodniowego, więc idziemy z ludźmi na integrację, czyli po prostu plan jest taki, że będziemy starali się mało mówić o fizjoterapii, będziemy mówić o wszystkich innych pasjach. Nie o...
No i tak.
Ej, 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 ostatnio w Warszawie jak było, Maciek?
A, nie, faktycznie mało gadaliśmy o fizjoterapii.
Mało było, właśnie było mało. W Poznaniu było trochę więcej. W Katowicach też było mało.
No.
Tak mi się wydaje.
W Krakowie
Więc...
Krakowie też było mało, bo było mało osób.
było bardzo mało.
Tak, Kraków nas zawiódł w ogóle. Ale ostatnio mamy dobre staty, dlatego że w Warszawie byli wszyscy na integracji. Teraz ma nie być ze trzech osób może, więc i tak to są dobre statystyki. W Poznaniu było też bardzo dużo osób.
O, jaki ładny mural.
Właśnie ładna uliczka.
Tego nie kręć, tylko to.
Nie, właśnie to jest, to jest tak, to jest ładne, to jest mniej ładne.
Ale to jest takie...
Znaczy to ma też swój urok.
Ma to swój klimat.
Okej, dzień dobry. Dzień dobry, raczej dobry wieczór w sumie. Powiem Wam, że chyba nigdy później nie nagrywałem w ogóle cokolwiek. Będę sobie podpisywał certyfikaty i troszeczkę Wam tutaj kończył temat, który sobie dzisiaj rozpoczęliśmy, czyli tak naprawdę to, że ta fizjoterapia jest stosunkowo prosta, aczkolwiek są w niej elementy trudne. To, co mówi Maciek, jedną z rzeczy jest przestawienie jakby swojego toku rozumowania na taki prostszy, na znajdywanie rzeczy, które nie działają i próba ich zaaktywowania. To, co w fizjoterapii jest trudne, to jest w ogóle cała diagnostyka różnicowa. I to jest jakby duży problem, dlatego że my jako fizjoterapeuci jesteśmy takimi specjalistami, powolutku, sta- powolutku stajemy się takimi specjalistami pierwszego kontaktu. Ktoś ma problem z barkiem, trafia do nas i teraz tak, moje zadanie jako fizjoterapeuty jest ocenić, czy dany pacjent nadaje się, <clears throat> przepraszam, na fizjoterapię, czy ewidentnie on ma problem, który do tego fizjoterapeuty jakby kompetencji nie należy. Przykładowo, trafia pacjent z bólem barku i fajnie byłoby, jakbym to ocenił, że to jest ból barku wynikający właśnie z problemów mięśniowo-stawowo-więzadłowych, ewentualnie jakiejś dysfunkcji układu nerwowego, a nie na przykład, że jest nowotwór górnego płata płuc, który może objawiać się jako ból barku. I takich problemów jest naprawdę sporo, które mogą być stricte dużymi problemami e, właśnie natury problemów sercowo-naczyniowych, jakichś problemów trzewnych, jakichś e, problemów właśnie nowotworowych, ostrych zapaleń, problemów psy, jakby chorób psychicznych, które będą troszeczkę ukrywały się za problemami narządu ruchu, problemami stawowymi, a de facto to jest tylko i wyłącznie skutek. Więc fajnie byłoby takie podstawy diagnostyki różnicowej znać. To, co daje takie szkolenie, to, co daje taka wiedza związana właśnie z diagnostyką różnicową, to jest to, że ja mogę spokojnie spać i że nie będę pracował z żadnym pacjentem, który teoretycznie potrzebuje innego specjalisty a, i szybkiej diagnostyki, żeby ewentualnie móc skutecznie się leczyć. To jest bardzo ważne. W ogóle <clears throat> przed chwilą, tak jak mówiłem wcześniej, wróciłem z integracji i nawet mi się mordka cieszy, bo słuchajcie, w ogóle mega sprawa jest. Myśmy naprawdę mam w ogóle mega pozytywną grupę e, właśnie osób w Łodzi. Ja w ogóle mam mega szczęście, w ogóle my jako projekt masaż mamy naprawdę niesamowicie szczęście, że możemy obracać się w grupie naprawdę bardzo pozytywnych osób. Zarówno osób, z którymi współpracujemy, jak i osób, które przychodzą do nas na szkolenia. To są naprawdę pozytywne osoby, które no, chcą wykonywać to, co lubią tak naprawdę, tak? Czyli chcą zajmować się tą fizjoterapią, zajmują się tą fizjoterapią, fizjoterapią i są naprawdę mega pozytywne, pozytywne osoby. Ostatnio też zauważamy taki, mm, taką małą zależność, że na nasze szkolenia trafia dużo osób, które liczy na to, że jakby odzyskamy ich wiarę w fizjoterapię, dlatego że niestety jakby studiując fizjoterapię, będąc na uczelni, mamy czasami jakieś takie dość wysokie oczekiwania tego, czego się nauczymy, jaką wiedzę będziemy posiadać po zakończeniu tej uczelni. Um, I okazuje się, że naprawdę no, uczelnie często nie spełniają naszych oczekiwań. Ta wiedza jest właśnie strasznie przestarzała. Robimy rzeczy, które jakby nikomu nie pomagają. I tak naprawdę okazuje się, że fizjoterapia zaczyna się w ogóle dopiero po zakończeniu studiów, kiedy ja trafiam na specjalistyczne szkolenia, kiedy ja mam w ogóle wiedzę na to, jakie książki w ogóle zacznę czytać, co w ogóle mnie może rozwinąć. I się okazuje, że ta uczelnia bardzo mocno zaniża standardy w ogóle bycia fizjoterapeutą, jakby nauki fizjoterapeutycznej i my jesteśmy w ogóle takimi osobami, do których ludzie trafiają i jakby chcą, żebyśmy my jako bardzo pozytywne osoby, które są na maksa wkręcone w tą fizjoterapię, troszeczkę odzyskały ich wiary w ogóle w ten zawód, w tą specjalizację, w to, co oni będą w przyszłości robić. Więc taki ogólnie trend jest, że projekt masaż w ogóle odzyskuje wiarę w fizjoterapię. Właśnie w szczególności u osób młodych, które są po studiach i są troszeczkę tą fizjoterapią zawiedzeni. Słuchajcie, nie stresujcie się, nie martwcie się. Fizjoterapia to w ogóle piękna sprawa, świetne rzeczy można robić, można pracować naprawdę z taką ilością osób, z taką ilością problemów. Nawet kompletnie nie zdajecie sobie sprawy z tego jeszcze, co wy w przyszłości będziecie i co wy w przyszłości możecie robić. Także będziecie mieli po prostu szok, głowa wam prawdopodobnie wybuchnie, tylko bądźcie otwarci, szukajcie osób, które potrafią fajne rzeczy, uczcie się od nich, wybierajcie fajne szkolenia, czytajcie ciekawą literaturę i starajcie się być dość na bieżąco, bo to się wszystko bardzo mocno zmienia. To, co trudne jeszcze jest w tym wszystkim, to ewentualnie wybranie z tego wszystkiego, z czym przychodzi do nas pacjent, bo pacjenci przychodzą do nas z wieloma problemami od razu i my musimy wiedzieć, co z tych problemów jest skutkiem, kompensacją, a co z tych wszystkich problemów jest tak naprawdę pierwotną przyczyną, którą my musimy się zająć. Dlatego, że praca oczywiście ze skutkiem, praca z różnego rodzaju kompensacjami daje efekty żadne albo efekty bardzo krótkotrwałe, a my tak naprawdę musimy mieć fajny efekt długotrwały, więc musimy tak naprawdę dojść z tego wszystkiego, z tego, z tego gąszczu dysfunkcji, z którym przychodzi nas pacjent, wybrać te rzeczy wartościowe. I oczywiście to, co my na przykład w gabinecie wykorzystujemy, to są oczywiście takie narzędzia jak dobry, konkretny wywiad, wyciągnięcie dużej ilości informacji, które jest potrzebna nam, Analiza posturalna, którą akurat mieliśmy dzisiaj na szkoleniu, która jest fajnym wstępem do tego, żeby rzeczywiście wyciągać szybko dobre wnioski, szukać asymetrii w ciele, ewentualnie już mieć w głowie jakieś możliwości rozwiązania tego. W ogóle z tym moim vlogiem to się troszeczkę śmieszna sprawa porobiła, bo się okazuje, że w ogóle relacje z ludźmi, jakby które nawet nawiązuję na szkoleniach, są trochę inne, bo się okazuje, że my się znamy trochę lepiej już, tak? Bo wy znacie mnie, się troszeczkę na vlogu uzewnętrzniam czasami, wy jakieś fajne rzeczy mi komentujecie, ja wam odpisuję i to powoduje, że mamy jakąś taką fajną więź, że przychodzicie na szkolenie i my się od razu znamy. To jest mega ciekawe, aczkolwiek jest czasami dziwnie, że ktoś zaczyna jakąś rozmowę, zaczyna mi coś mówić i ja się zastanawiam, skąd on w ogóle wie, a potem myślę, a był taki materiał, tak wspominam już o tym, więc okej, dobra, i kontynuujemy sobie dalej temat, więc mamy dużo wspólnych tematów do poruszania, szczególnie osób, które po prostu, z osobami, które oglądają już dłuższy czas, a takich osób okazuje się, że jest bardzo, bardzo dużo. Fajnie. Mega zadowolony jestem, w, w jakim w ogóle to kierunku idzie.